Była jakaś kapliczka, ale tu musiało być to koło z tego.
Tak, no.
Bo tak to też wygląda. A, jest woda, tu płynęło wszystko. Tylko ten bieg tej rzeki musiał być pewnie wtedy zmieniony, nie? Siemano, dzisiaj jesteśmy w starym młynie wodnym. Tam już na początku pokazaliśmy wam element tego koła wodnego, nie? Tu widać, że tu delikatnie błotko się robiło, tu musiało być zalane. Może w tym okresie, w zeszłym roku, jak były takie te powodzie, podtopienia. Tutaj nic w sumie ciekawego. Trochę drewna, jakieś stemple popodstawiane, ale jest coś piętro wyżej i samo błoto. A tak w ogóle dzisiaj jest ze mną moja małżonka.
Cześć i czołem.
Pierwszy raz na urbexach. Idziesz pierwsza? Ja mam iść pierwszy. Jak spadnę, to ja, tak? Bo tu można spaść. Ale nie, jest git. Jeszcze jakieś, nie wiem co to. Tu jakaś skrzynka, jakieś obręcze, coś takiego. Jakieś izolatory ceramiczne z elektroniki, jakieś bezpieczników czy coś. Tu w sumie nic ciekawego, nic nie zostało. Tu kawałek piły ręcznej jeszcze wisi. No i tu była jakaś łopata czy coś. To jest główny budynek. No jakiś taki dźwig taki, nie? Tu coś musiało być, może jakiś kompostownik czy coś takiego.
I tam jakieś
No. Tu jest, ej, tu jest buda dla psa.
Ale tu też wszystko, to chyba było wszystko zalane, nie? Co tu jest napisane? Nie wiem. Nie wiem, co to. Czy tu jest wejście do tego? Nie, to jest zamknięte. Kibelek? No, tylko tam wszystko to musiało być zalane strasznie wodą tu, nie? Ale to chyba w tych teraz takim niedawnym okresie za te powodzie były, nie?
Możliwe.
Czekaj, w zeszłym roku? 2 lata temu?
W zeszłym roku, nie? Co to było?
No. Bo tu jest mułu cholernie dużo. To jest świetny ten dźwig. Satelita jeszcze jest, ktoś mieszkał. Pozamykane na kłódki, zasuwy, ale ktoś zrobił wejście. No, ale to już widzisz, było pozamykane, to zasuwy wywalone. No. Ale tu też było, widzisz, patrz, ile mułu.
No, pies. Poduszki.
Dobra, prawą stroną. Tu już jest ciekawiej. Ale tu też było wszystko zalane, patrz. Ja pierdziu. Dziwny żółty napój, żółtych napojów. Lepiej nie próbować. Kartka, ale bez jakiejkolwiek daty. Tchibo Family, ale kurde, malutka kawa, 50 gram. To jakieś dokumenty. Po niemiecku. Papiery po niemiecku, papiery po niemiecku. Chusteczka taka stara, wiesz, materiałowa, nie?
Łóżko stare.
Jakieś lekarstwa, mąka.
Telefon.
Stacjonarny. Szafka. Pusta. Jakaś data ważności? To nas zawsze ciekawi, ale kurde, ta strona z tą datą jest tu urwana akurat. Może tutaj gdzieś. O. Ale niemieckie leki. Data 31.12.95. To patrz, to opakowanie ma 30 lat prawie.
No.
No, sam młyn, no to ciężko powiedzieć, bo nie było właśnie nigdzie w internecie informacji, do kiedy działał, od kiedy działał. Dosłownie właśnie nic nie udało się znaleźć. A tu jeszcze jest węgiel w ogóle w wiaderku, nie?
Ale ten pies jest świetny.
No a tam jeszcze jest mokro pod piecem, nie? Patrz, gąbki do mycia naczyń jeszcze są, druciak.
To jest toaleta. Filip Papież, tutaj szpeta.
O. To stąd tego klopa wynieśli.
No, prysznic.
Prysznic był. Tu umywalka. O! Tu do tej satelity jest dekoder Skymaster.
O kurde, tu jest błotko. Błotko jest takie bardziej trochę. No, centralne ogrzewanie. Boiler. Patrz, zawory w ziemi.
No.
Teraz pytanie, ile tu jest tego błota, nie? Jak, że to tak, że tylko zawory widać. To jakiś, nie wiem, piec też? Jest tor przeszkód dzisiaj. Opa. Kocioł?
Kocioł, no. Coś takiego.
Ale albo jakaś taka pralka starsza, bo on tak...
Taka frania.
No coś... Nie, to będzie być ciśnieniowy kocioł, bo tu jest, widzisz, śruba do dokręcania na dekiel do tego.
Mhm.
O, tu to było wsadzone, tu i tu. Mnóstwo pierdół, nie? I błotko. A ta żarówka jest świetna. Tak w ogóle to młyn znajduje się no, na pograniczu polsko-czeskim. Dosłownie rzeka jest punktem granicznym, więc przekroczylibyśmy rzekę, która jest tutaj obok i bylibyśmy w Czechach, nie? Za niskie wejście. Tu jakiś składzik pierdół, kalosze, w sumie trzy. Trójnogi człowiek tu mieszkał. A nie, tam jest czwarty, dobra. Klatka na ptaki. Ale w ogóle patrz, jak wysoko jest błoto, nie?
No.
To musiało być wszystko pod wodą tu zalane, nie?
Lodóweczka.
Lodóweczka taka, starinka lodóweczka. Nie wiem, czy tam chcemy iść.
Idziemy.
Ale tu nic nie ma.
Nie?
To jest pomieszczenie wypełnione obecnie błotem i przegrodzone murkami. Nie skończyłem mówić o tym pomieszczeniu. Przypuszczam, że taki składzik na jakieś, wiesz, kartofle, ziemniaki. To to samo. <laughs> O, tu będzie fajne coś. A nie, myślałem, że to tablica bezpiecznikowa, a to po prostu wyczystka kominu z pieca. Może teraz tu? Wszędzie pełno... O, tu jest zły widok, nie wiem, czy go chcesz oglądać.
Co tam jest?
Kotek.
Ja nie chcę.
To nie patrz w lewo. Kotek, przypuszczam, że wiesz co? Ja przypuszczam, że jak była powódź, to tu został. Bo nie jest rozszarpany, czyli po prostu leżał. Ale patrz w ogóle na ścianę, ile było wody. A tu mamy jakąś niemiecką gazetę. 1940. To ewidentnie ktoś tu też mieszkał taki niemieckojęzyczny, bo dużo jest właśnie niemieckich rzeczy, nie? Tu kolejna kartka, ale przyklejona do tego, fuj. Będę tego podnosił. Też bez daty.
Oświetlenie.
Świetlonko? Świetlonka są fajne, a tu jest jakiś papiórek. Tu jest jakaś instrukcja z...
Tutaj mieszkał jakiś Niemiec.
Helmut Ber, 98. Tu jest kręgosłup, a to nie wiem, co to jest. Ciężko stwierdzić. Inhalator, patrz.
Stary jeszcze.
I też po niemiecku, nie? Szafeczki puste, czajniczek, patrz. Czy w tym czajniczku jeszcze stoi woda?
Stoi.
Ja pierdzielę. To patrzcie, zalało tu wszystko, a w czajniczku dalej woda stoi, nie? I widać, jak ktoś go niedawno przestawiał, tego błota tam. Tu jest też coś, jakaś bawialnia. Kurde, tu jest jeszcze więcej pomieszczeń. Stół, kolejny piec. Ale jak to jest ten? Jak to jest chłodno.
Ale tych pieców tutaj dużo jest.
No to takie, wiesz, nie było centralnego ogrzewania, nie? I ja pierdziu, jak to fajnie wygląda te błoto.
Wyczaskane.
Jak taka mozaika, nie? Tu jest wejście do góry, tam było wejście do góry. To jest kolejne wejście na dwór, nie? Tu jest na dół. Ale ja tu nie idę, bo tu jest bagno. Ej, tu jest 10 centymetrów bagna na schodach. Ja pierdzielę, to ile będzie tam na dole? 20? Tu jest płytko. Tu masz ile, o. Tu masz taką grubość błota, nie? To na schodach jest 3 razy tyle. Nie wiem, może co tutaj? O, tu ostrożnie, podłoga drewniana, ale w sumie takie nic. Kolejna wyczystka komina. Jakieś okna i pomieszczenia. I w sumie tyle. O, tu jest podstawa z lampy naftowej. Tu, o. Nie, to nie to. To nie z tego. Ale tu na dole był zbiornik na naftę, sznurek i u góry jeszcze taki ten odbłyśnik, nie? I się paliło, się świeciło, a nie teraz latareczki LEDowe. Uważaj tam, bo tam jest podłoga drewniana, nie wiem, co jest pod spodem.
Gdzie znowu?
No, na dole, w tym błocie. A patrz, ile tu jest łapek.
No coś tu chodziło ewidentnie.
A to kota takiego jakiegoś.
Malutkiego. Może to ten?
Lepsze jak nowe te schody. Chyba balustrada słabo się trzyma, więc balustrady się nie łapie. Worek siana. A tu chyba suszarnia na jakieś, wiesz, nie wiem, co by można było suszyć, jakieś zioła czy coś takiego, nie? Powieszone na tych sznureczkach. Tu uwaga, bo to jest dziura zapadnięta. Tu jest wejście jeszcze na strych, ale to później. Ale tu czuć, tu śmierdzi. Słoikownia.
Niemieckie kakałko z misiem. 93. Data ważności. Tutaj telewizor. Jakieś okna. Telewizor oczywiście rozwalony. Choinka. Ale Panasonic był. Płaski 32 LCD. Karton stał. Kolejny piec kaflowy. Ty, herbatka chcesz? Rumianek niemiecki. Wypijesz se rumianku niemieckiego, będziesz szprechać. Pościel w szafie. Wieszaki jeszcze wiszą. Podpisane. Jakaś respat. No, buty. Gumki do słoików. Nakrętki do słoików. Tarka. To jest chyba to wejście tamto.
To jest takie dla konia.
No, Homonto?
Coś takiego, nie wiem.
Nie wiem, jak to się nazywało. O panie. Dobra, ale po kolei. Do góry jeszcze nie, bo zwiedzamy piętro. Tu jest jakiś tenteges metalowy. Ale tu? Patrz. Tu jeszcze materace, jakieś pościel złożona w kącie. 17,99. Nie wiem, po ile teraz chodzą damy.
Coś takiego.
No ale to aktualne.
Kolejny kafleczek.
Piec kaflowy.
Tu jeszcze pościele.
No właśnie też mówiłem, że złożone w boku, nie? Prześcieradła są, firanki wiszą, kurde. No i ten, wiesz, dywan na środku, stół. O, stół ma szufladę. Ale w szufladzie nic, tylko ktoś zużytą chusteczkę dał. I te ściany malowane tym takim wałkiem specjalnym, nie?
Kiedyś to było modne takie.
No. Tu dopiero jest graciarnia. I ja pierdziu. Deska do prasowania chyba? Tam leży druga. Tak mi się wydaje, że to deska. Tutaj szmatek totalny. Wszystkie ubrania. Był piec kaflowy, ale go ktoś rozwalił.
Uuu.
No właśnie, jest kozak, nie? Ubrań a ubrań. Kurtka skórzana. Nie wiem w sumie, czy to skórzana, taka jasna skóra choby. Zamszowa?
Dobrze.
To ja nie wiem. O, paczka z Hanoweru. O, oclono należności celne. Kurde. Jakiś, czy jesteś członkiem gminnej spółdzielni? Mnóstwo ubrań. Karton po telewizorze.
Ale patrz, jaki piękny ten sufit. On był oklejony taką, a pod spodem taki z kwiatami.
No. To musiało świetnie tu wyglądać te wszystkie wnętrza. I w ogóle te, wiesz, szafy. To nie jest sklejka, nie? To jest czyste drewno, nie? Patrz, jakie ta szafa, jakie ona ma zdobienia tu, rączki. No kozak.
Łóżka. Tu kolejne, o. Jakieś coś o owcach po niemiecku z 89 roku.
Tutaj też coś o koniach, bo jest zapisane, że ten pan lubił jeździć konno.
Albo hodował sobie tutaj na terenie. Wiesz, może jako tako młyn nie był już czynny, a... Aha, tu jest jakaś prezentacja maszynki do golenia owiec.
79.
To paczka? Chyba tak.
Coś, jakieś coś z paczki.
Tu jest więcej takich kartoników, co bym powiedział, że pasują do tego. Tu w ogóle jaki ten kaszkiecik. Ciekawe, czy to z prawdziwego zwierzęcia, czy sztuczne.
No tego nie wejdzie.
O kurde. Coś, co musi być na każdych urbexach po prostu, nie? Słoiki z przetworami. Ja pierdziu. Co dzisiaj jemy? Co byś chciała?
Agreścik.
Agreścik? Jest tu agreścik gdzieś?
Jest agreścik, tu jest agreścik.
Gdzie?
Chyba że to wiśnia. Nie, to chyba wiśnia albo czereśnia.
Nie, to była wiśnia.
Była wiśnia?
Była wiśnia. Tu jest porzeczka. Tu są jakieś takie brzoskwinie, coś takiego, bym powiedział, po wielkości. Ma jakąś datę? Ciężko właśnie z datami.
Coś, no ale nie wiem, czy to będzie data gazetki. Maj 42.
O, no tamta była podobnie wyglądająca i była z 42, o.
Tu jest. No, 42.
No to zobacz, ile ta gazeta ma lat, nie? Tu jakieś też zapiski, ale wszystko po niemiecku. Nie wiem, ale ktoś miał zarąbiste pismo.
Tak, takie ładne.
I no, proszek do pieczenia.
Kaligraficzne.
I to wszystko tu jest, kurde, niemieckie. I teraz... A, już wiem, skąd jest niemieckie. Patrz. Paczka oznaczona jako paczka żywnościowa. Czyli ktoś temu, kto tu mieszkał, przesyłał właśnie żarcie z Niemiec. A nie widać tu daty. Żadnej daty. A nie, tu będzie. 27.12.73? No to kawał czasu. Patrz, tu jeszcze jest proszek do pieczenia. O.
No, otwarty, patrz, zamknięty, to masz całą paczkę.
No. Ja pierdziu.
Ciekawe, co tu się wydarzyło, że to jest opuszczone.
Kolonialwaren. Nic z tego nie rozumiem. Coś wypisane, jakieś liczby, ale nawet mi ciężko jest odczytać, co to jest. Nie?
Może jakieś obliczenia?
Jakieś zapiski, jakieś jakby spisywanie czegoś, czego ile było, nie? Ale tu w ogóle jest patelnia, patrz. Tefal. <laughs> To jest Tefal 1920, o. Sierp. Popielniczka. Mnóstwo gazet. Szafka, na którą... Aha, na którą sufit spadł. Jakieś poduszki, fotel. Gazety niemieckie. Jaki rok?
Takie modowe gazety. Kurde, ale tu daty nie ma nigdzie.
Pierwsza klasa B.
Ale po niemiecku.
Tak.
Jeszcze z czasów, jak Niemcy tu byli.
To zaś trzecia klasa.
1900.
20.
A mamy który? 2025. To patrz, że to ma prawie 105 lat.
Mhm.
A to jest w ogóle taka ta. Z początku roku, jak to się nazywa?
Tyta.
O. Tam w sumie jest nauka literek. Z doktora Oetkera tu też jest ten proszek do pieczenia. Też, o. Całe opakowanie. Na co komu tyle proszku do pieczenia? Czy to jest jakieś zdjęcie? Tu coś było, jakieś klasa pierwsza B. O, tu jest coś 1938. Kafelki, puszki, węgiel.
A wiesz, co mi się wydaje? Jak te gazety tam takie modne były, mi się wydaje, że tu mieszkała krawcowa też.
No. Znaczy, wiesz co, no też dużo, myśmy kiedyś też znaleźli dużo takich gazet, bo kiedyś na przykład były takie, że możesz takie wykroje tak zwane.
Tak, no.
No.
O tu dla koni.
O. Tu jest adres.
Tu jest wszystkie te koni wszystko.
Tu dla koni, no. W sumie worek z cementem zaschniętym. Paczki, poczta, poczta. Dużo ten człowiek musiał tutaj paczek dostawać. A kobieta nazywała się Aurelia. A tu słuchaj, ten wodospad. Tu jakiś piec kaflowy był rozebrany, przyniesiony tutaj. Klatka dla ptaki. To była beczka, tylko się rozpadła. A tam się nie będziemy ciśli na razie. Zobaczymy z tej, jeszcze z drugiej strony, nie? Te drugie schody, co tam prowadzą do góry, co tam słoiki stoją. To chodź teraz tu. A tu w ogóle patrz. Cukier, biały kryształ. 1 kilogram. Słoiczki. Ale wszystkie puste. Telewizor. I tu jest druga strona tego strychu. Tu się pranie suszyło. Tam byliśmy przed chwilą. Tu też kafle z pieca. Łóżko. Chyba łóżko, elementy łóżka. Jakieś meble. Toaletka, widzisz, tu jest lustro położone na odwrót. To chyba takie mniejsze, dziecięce łóżko, bo wąskie. Tu się ugina podłoga, jak się skacze w tym miejscu.
No to nie skacz.
A, dobra. Taki składzik, nie? Wszystkiego i niczego. Ale jaka łopata, patrz. Kozacka.
Aha, jesteśmy z tej strony. Tam jest rzeka. Tam wchodziliśmy. A my jesteśmy tu. Zostało nam do zwiedzenia jeszcze to, tamto całe i z tamtej strony część, że tak powiem, główna samego młyna, nie?
A jakbyś chciał, to jeszcze możesz na dach wejść.
W co nie będę wchodził. No ale nie ma z ziemi drabiny, czy jest?
Nie.
No nie właśnie, no. Ty, ale tu w ogóle antena jest, patrz.
No właśnie. Jest tutaj i tam też jest na górze. Widzisz?
Aha, tam, wow.